I wszystkie drogi prowadzą do Żnina. Jestem teraz właśnie w Żninie. I być może w niedzielę zrobię kolejną wyprawę. Prawdopodobnie do granic Wielkopolski lub nawet zahaczę o Wielkopolskę. Wiem, że o tym się nie mówi, ale jestem zmęczony. I to mega. Dobra, kończę tą część. No i do następnej wyprawy.